Dobrze, dobrze. Sekretarzu, bardzo cię proszę, nie zapomnij też o tym liście do Małgosi, dobrze? Jak już przygotujesz tam dla Tomaszka i Zosi. Fajnie, dziękuję. O, ho, ho, ho. Dzień dobry! Dzień dobry, witam wszystkich Turkowian. Bardzo chętnie przyjeżdżam do Turku i wspominam te czasy, kiedy jestem tutaj co roku u was. Naprawdę jest cudownie. A właśnie, przyjeżdżam do was na zaproszenie burmistrza, pana Romualda Antosika oraz Stowarzyszenia Przystań w Turku, gdzie co roku mamy fabrykę Świętego Mikołaja. Ja myślę, że o fabryce też się jeszcze dowiecie, ale pamiętam też, że przyjeżdżam w takie magiczne miejsce, to znaczy w rynek, bo tam jest taka wielka choinka. Przy tej wielkiej choince zawsze śpiewamy kolędy. A w tym roku, poprzez to, że jest pandemia i COVID-19, więc musimy ograniczyć nasze spotkania. Dlatego też pozwolę sobie poprosić pana burmistrza za pomocą telefonu, i to takiego nowoczesnego telefonu, żeby zrobić tą iluminację w rynku. Już do niego dzwonimy. Dzień dobry, panie burmistrzu, z tej strony Mikołaj.
A, witam święty Mikołaju, witam serdecznie.
Panie burmistrzu, mam do pana ogromną prośbę, żeby w tym roku też choineczka była tak samo pięknie oświetlona jak w zeszłym roku. I żeby pan 6 grudnia odpalił tą choinkę. Będzie cudownie i przepięknie.
Rozumiem, no jest nam niezmiernie przykro, no ale taki jest czas teraz na całym świecie i to doskonale wszyscy mieszkańcy Turku, myślę, że święty Mikołaju zrozumieją. Postaram się tutaj zastąpić Ciebie chociaż w tej części, kiedy będzie odpalana choinka dla wszystkich mieszkańców naszego miasta i mam nadzieję, że w przyszłym roku pojawisz się wśród nas, że już wszyscy będziemy po prostu po tym trudnym czasie dla całego naszego miasta.
Zatem jesteśmy, panie burmistrzu, umówieni 6 grudnia na to, aby światełka zapaliły się na naszej pięknej choince podczas świąt. Będzie cudownie. A jak już mówimy o świętach, to chciałbym też panu burmistrzowi, w zasadzie na ręce pana burmistrza złożyć panu i wszystkim turkowianom życzenia wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim zdrowia, przede wszystkim życzliwych ludzi wokół siebie, uśmiechniętych. Nie poddawajmy się w tym trudnym czasie, bądźmy troszeczkę mili dla siebie, radośni i aby wszystko się w końcu jak najlepiej ułożyło. Do zobaczenia, panie burmistrzu.
Dziękuję bardzo również w imieniu wszystkich mieszkańców Turku. Życzę wszystkiego dobrego, życzę wesołych, radosnych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia i przekażę mieszkańcom od Świętego Mikołaja również te życzenia i mam nadzieję, że przyszły rok będzie dużo lepszy niż obecny. A teraz oczywiście, tak jak tutaj Święty Mikołaj kazał mi tutaj zrobić, to w tym momencie odpalę tą choinkę i mam nadzieję, że będzie ona świeciła wszystkim mieszkańcom naszego miasta, spowoduje, że święta będą bardzo, bardzo radosne. Jeszcze raz dziękuję bardzo za telefon. Wszystkiego dobrego. Poszło.
Dziękuję Wam bardzo serdecznie i oglądajcie, bo zawsze ten Mikołaj przyjeżdża wtedy, kiedy się go najmniej spodziewacie. Do zobaczenia!